Kim Poulsen! Kim Poulsen nie mieści się w limicie osiemdziesiąt jeden dziewięćset. To wyższa waga niż ta dopuszczalna. To wszystko w takim razie zależy od Rafała Wołczeckiego. To do niego będzie należała decyzja, czy będzie na pewno chciał walczyć z oponentem, który nie mieści się w limicie nawet kategorii półciężkiej. W narożniku czerwonym reprezentant grupy Knockout Promotions, wspominany przeze mnie Rafał Wołczecki, mistrz Polski kategorii średniej. Żartobliwie rozmawialiśmy z Rafałem, że coraz bardziej zbliża się już do pojedynku w kategorii cruiser, ale to nieplanowana ścieżka. Będziemy mieli tutaj dużą różnicę wagi. siedemdziesiąt sześć osiemset pięćdziesiąt to waga Rafała Wołczeckiego. Rafał Wołczecki mówi, że zgadza się na ten limit. Będą prowadzone rozmowy z superwizorem. Wcześniej zapraszam do pozycji bokserskiej. Rafał, z tej strony, nie zamieniajmy pozycji. Boxing position first, please. O takiej sytuacji nie mieliśmy. Będą musieli to pięściarze omówić z naszym superwizorem. Czy ta walka się odbędzie? Oczywiście liczymy na to, że tak. Face to face, panowie. Rafał Wołczecki, imponujący rekord piętnaście wygranych, zero porażek, dziesięć walk skończonych przed czasem. Kim Poulsen, również imponujący rekord trzydzieści dwa wygrane, dziewięć porażek. Wielkie brawa.